Kochani, najbliższe odcinki ze specjalnym udziałem babci Ewy i dziadka Mariana, naszych przyjaciół, z którymi na rowerach spędzamy już dziesiąty rok.
Podczas tej podróży odwiedzimy Łowicz, Nieborów i Arkadię, przejedziemy przez Skierniewice, rozpalimy ognisko na kwaterze myśliwskiej w Głuchowie, wpadniemy do Rawy Mazowieckiej, zatrzymamy się w Spale i Tomaszowie Mazowieckim, przemkniemy przez Wolbórz, zwiedzimy Piotrków Trybunalski i pobliski Sulejów. W tym odcinku opowiemy o Łowiczu. Kto z nas nie słyszał o mieście Łowicz? My jego zwiedzanie rozpoczęliśmy od rynku. Tu spoglądamy na ciekawy ratusz. Warto zdać sobie sprawę, że Łowicz to jedno z najstarszych miast w Polsce. Nazwa grodu nawiązuje do często urządzanych w tych okolicach łowów. O Łowiczu wzmiankowała już bulla papieża Innocentego drugiego, a w trzynastym wieku wydzielono księstwo łowickie. W pobliskim ratuszowi budynku, w którym obecnie mieści się hotel Polonia, osiemnastego grudnia tysiąc osiemset szóstego roku zatrzymał się Napoleon. Cesarz zjadł tu obiad, chwilę się naradzał, wysłał kuriera do Berlina i pojechał w stronę Warszawy. Nie omijamy również katedry pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i Świętego Mikołaja. Nie bez powodu nazywana jest Wawelem Mazowsza, ponieważ stanowi mauzoleum dwunastu prymasów Polski. Katedra wzniesiona w stylu renesansowym, przekształcona i rozbudowana w stylu barokowym z elementami klasycyzmu.
Świątynia wzniesiona jest jako trójnawowa z wydłużonym prezbiterium. Wewnątrz podziwiamy bogaty wystrój barokowy z licznymi złoceniami. Zajrzeliśmy również na tak zwany Nowy Rynek. Warto dodać, że to jedyny w kraju i jeden z trzech w Europie w kształcie trójkąta, z kamieniczkami pochodzącymi z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Udając się w kierunku skansenu wsi łowickiej, mijamy most w Maurzycach. Pierwszy na świecie most spawany został oddany do użytku w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Powstał według projektu inżyniera Stefana Bryły, wówczas wykładowcy zasad budowy mostów na Politechnice Lwowskiej. Most ma dwadzieścia siedem metrów długości i sześć i pół metra szerokości. Dla realizacji mostu opracowano pierwsze w świecie przepisy spawania elektrycznego konstrukcji stalowych.
Skansen w Maurzycach to zdecydowanie jeden z najciekawszych i najbardziej sielskich skansenów, jakie mieliśmy dotąd okazję odwiedzić. Większość chat pomalowana jest na niebieski kolor, bardzo popularny w dawnych wsiach łowickich. Nie był to jednak zabieg dekoracyjny, ale przede wszystkim praktyczny. Niebieski kolor miał odstraszać owady. Wapienne farby mieszano więc z barwnikiem. Z czasem kolor ten stał się tradycją na łowickiej wsi. W jednej z chałup urządzono tradycyjną wiejską szkołę z mieszkaniem dla nauczyciela. Izby wyglądają, jakby były przeniesione w czasie z wiejskiego domu babci. Całości dopełniają przepiękne, kolorowe łowickie wycinanki, którymi ozdabiano łowickie chaty. Wycinanki zawieszano na ścianach, piecach, oknach, a także przyklejano je do belek stropowych. Dzięki nim niewielkie wnętrza chat stawały się prawdziwymi dziełami sztuki. Jest także karczma z prawdziwym jedzeniem dla zwiedzających. Można tu poczuć prawdziwy klimat dawnej polskiej wsi. Obiekty są nie tylko różnorodne i zadbane, ale przede wszystkim autentyczne. Są piece chlebowe, a pomiędzy chatami przydrożne kapliczki. W środkowej części stoi wiatrak koźlak.
Właściwa nazwa skansenu to Łowicki Park Etnograficzny, ale częściej nazywany jest skansenem w Maurzycach lub skansenem Ziemi Łowickiej. Na jego terenie znajduje się ponad czterdzieści obiektów dawnej wsi łowickiej. Do większości obiektów można wejść do środka, aby zobaczyć i poczuć, jak kiedyś wyglądało tutaj życie. W jednej z chat dziadek Marian markuje wsad chleba do tradycyjnego pieca. Lokalna poetka Teresa Beckmer tak pisze o ziemi łowickiej.
Cóż mogę ci powiedzieć o naszej łowickiej ziemi? To, że jak księżacki wełniak kolorów grą się mieni. Nadziei kolor zielony to łany zbóż szumiące, niebieski to czyste niebo, żółty to złote słońce, kolor różowy jak róże, te polne i te w ogrodzie, a fioletowy kolor to niebo o zachodzie. Piękna jest nasza ziemia, piękna, bogata i żyzna, pachnąca chlebem i mlekiem, sercu droga ojczyzna.
Na samym końcu zabudowań można obejrzeć osiemnastowieczny drewniany kościół pod wezwaniem świętego Marcina, przeniesiony wraz z plebanią z Wysokienic w gminie Głuchów. W plebanii swego czasu nagrywano film Chłopi.
Jedziemy dalej, aby w następnym odcinku pokazać Wam przepiękny pałac w Nieborowie wraz z wyposażeniem oraz romantyczny ogród w Arkadii.